Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Będziemy dzisiaj rozmawiać o trendach i problemach współczesnej edukacji.
Współczesnej edukacji. Magda Lipińska.
I Ola Turowska. Ola, opowiesz coś o sobie?
Tak, jestem z wykształcenia psychologiem, trenerem umiejętności miękkich, także trenerem efektywnej nauki oraz szybkiego czytania.
Mhm. A ja prowadzę autorską szkołę podstawową od pięciu lat i jestem także autorką alternatywnych, nowoczesnych metod nauczania języka angielskiego i teraz ostatnio również matematyki. Słuchajcie, chciałyśmy dzisiaj poruszyć taki temat, który jest tak naprawdę bardzo gorący ostatnio.
Mhm.
Dużo się dzieje w temacie edukacji, jest bardzo dużo frustracji w tym temacie, jest bardzo dużo um, wszelkich wiadomości, które krążą, bardzo wiele komentarzy rodziców, nauczycieli na temat tego, jak ta edukacja w tej chwili wygląda.
Mhm.
I na podstawie tego, co się dzieje na rynku, korzystając z naszego doświadczenia i takiego edukacyjnego, i takiego biznesowego, rozmawiałyśmy sobie ostatnio właśnie o tym, że w zasadzie można przewidzieć pewne trendy, jakie w tej chwili w tej edukacji będą. I tak naprawdę według nas to są trendy na kolejne pięć lat, spokojnie. Dlatego, że nie przypuszczamy, żeby przez najbliższe pięć lat coś się w tej edukacji gwałtownie zadziało.
Mamy nadzieję, że będą te zmiany na dobre, natomiast też e, nie chcemy być tymi, które będą czekały, aż te zmiany odgórnie nadejdą, tylko działając w granicach naszego pola wpływu, e, też być takim oddolnym inicjatorem tych zmian.
Bo jak ta sytuacja w tej chwili wygląda, tak? W tej chwili mamy taką sytuację, że są szkoły, które są przepełnione, które mają przeciążony program, które mają zmęczonych nauczycieli i sfrustrowanych rodziców, tak? Rodzice są sfrustrowani tym, że nie ma efektów nauczania dzieci i że tak naprawdę większość tych obowiązków związanych z nauczaniem, no jakby w związku z tym, że klasy są duże, przechodzi na dom, tak? Rodzice płacą krocie za korepetycje, tak? Efekty tego nauczania w tej chwili, patrząc na wyniki egzaminów ósmoklasisty czy wyników matur, są, no powiedzmy sobie, słabe i to <laughs> generalnie wszyscy mówią w całym kraju, tak? Jeżeli chodzi o matematykę, to jest dramat. Jeżeli chodzi o polski, trochę mniejszy dramat, no ale nadal umówmy się, że wyniki y, oscylujące na wysokości sześćdziesiąt procent bodajże, tak? W przypadku dzieci, które, których jest to ojczysty język, to też jest
Język angielski często wypada lepiej niż język polski, co nie?
dokładnie. Język angielski wypada lepiej niż, niż język polski, co też jest właśnie charakterystyczne, tak? Dlatego, że tutaj widać też, jak dużą pracę w tym całym systemie edukacji wykonują tak naprawdę również szkoły językowe, korepetytorzy prywatni, tak? I właśnie też to, że rodzice tak naprawdę już od małego wysyłają te dzieci na zajęcia dodatkowe z języka angielskiego, tak? No w przypadku matematyki dzieje się to najczęściej rok przed egzaminem. No i to nie na wiele pomaga, tak? Bo rzeczywiście widać to po tych wynikach, że to jeszcze nie jest to, tak?
Mhm. Mhm. No i w efekcie potem rodzice też są sfrustrowani, bo wydali tysiące na te korepetycje. Wynik jest albo nie jest satysfakcjonujący, częściej nie jest. No i zaczyna się znowu takie błędne koło i przerzucanie winą i przerzucanie odpowiedzialnością. Kto powinien coś tutaj w tym systemie zrobić, żeby to zaczęło działać. Natomiast ja jestem przekonana o tym, że każdy ma tutaj swój udział i tak naprawdę każdy może zrobić coś malutkiego, a ta zmiana będzie ogromna.
Mhm. Dlatego, że cały czas wszyscy liczą na wielką reformę edukacji i każdy rząd tak naprawdę tą wielką reformę edukacji zapowiada.
Mhm.
Tylko że tak naprawdę to nie jest tylko kwestia tego, że rząd tą, bo rząd nie wprowadzi reformy, rząd tą reformę może ogłosić, a wprowadzać ją będą ludzie.
Mhm.
Tak? I tak naprawdę wprowadzać ją będą e, nauczyciele, wprowadzać ją będą dyrektorzy szkół. E, I kwestia tego, jak ta reforma zostanie wdrożona, choćby w końcu powstał fantastyczny, najlepszy model reformy, bo ten, który jest obecnie, e, myślę, że jeszcze dużo <laughs> brakuje.
Mhm.
Natomiast nawet gdyby powstał piękny pomysł i gdyby wszystko w nim było idealne i wszystko było w nim do zrobienia, to i tak w tej chwili mamy taką sytuację, gdzie cały ten świat edukacji jest tak sfrustrowany, że nie jest to w ogóle miejsce na to, żeby wprowadzać reformę, nie?
Mhm. Tak, nawet z punktu widzenia działania układu nerwowego i tego, kiedy jest gotowość na naukę, na zmianę, nasze układy nerwowe powinny być w trybie spokoju, zrelaksowane i wtedy najlepiej przyswajamy informacje, wtedy jesteśmy gotowi na zmiany, wtedy jesteśmy gotowi na eksplorację.
Mhm.
Natomiast ja mam wrażenie, że układ nerwowy tak całościowo, całe, wszystkich, w ogóle, w ogóle społeczny, ale też um, wszystkich osób będących uczestnikami tego procesu edukacyjnego, czyli uczniów, rodziców, nauczycieli, jest obecnie przeciążony do czerwoności.
Społeczny, ogólnie, naszego społeczeństwa w tej chwili. Mhm.
Więc to nie jest odpowiedni stan do tego, żeby na spokojnie korzystać z tych dobrodziejstw edukacji, jakie mamy dostępne też w czasach, w jakich żyjemy. Bo z jednej strony mamy dostęp do wiedzy tak duży, jak jeszcze nigdy w historii ludzkości nie był.
Mhm.
Ja pamiętam rozmowy z moją babcią, z babcią mojego męża, które opowiadały o tym, jak one marzyły, żeby chodzić do szkoły, jak one marzyły o tym, żeby mieć książkę, żeby móc się uczyć.
Mhm.
I one nie miały takich możliwości. To były proste chłopskie rodziny, gdzie
Te dzieci musiały pracować na roli, prawda?
dokładnie i, i babcia chodziła do szkoły latem na przykład, bo mogła, bo wtedy nie potrzebowała butów, a zimą mieli jedno, jedną parę butów na kilkoro rodzeństwa i nie było możliwości, żeby ktoś wziął te buty i poszedł do szkoły, ponieważ trzeba było zająć się też no, całym domem i wszystkim, co tam było dookoła.
Więc ta szkoła była marzeniem. Mhm. Mhm. A od tego minęło tak naprawdę nie tak wiele lat, tak?
To, to nawet nie jest sto lat, to jest kwestia kilkudziesięciu lat, więc e, mam poczucie, że my bardzo nie doceniamy tego, jak duża zmiana społeczna się zadziała i jakie mamy możliwości, e, których naprawdę jeszcze niedawno nie było. One były dla, tylko dla wybranych zarezerwowane.
Mhm, dokładnie. I mam też takie poczucie, że patrząc na cały system edukacji, to, to jest tak, taki wielki okręt, taki Titanic, tak? Płynący gdzieś tam w tej chwili, um, dryfujący i mam wrażenie, że on płynie w tej chwili na jakąś skałę, natomiast ponieważ jest tak wielki, nie da się nim tak łatwo sterować. I um, cały czas bardzo mocno wierzę w to, że tak jak szkoły językowe zrobiły tak naprawdę oddolną rewolucję w edukacji przez te ostatnie dwadzieścia lat, gdzie tak naprawdę wyedukowały społeczeństwo, jeżeli chodzi o język e, angielski, e, bo bardzo dużo się zadziało w tej kwestii i jest to zasługa tak naprawdę prywatnych firm, tak? I, i jest to zasługa prywatnych szkół językowych. To tutaj cały czas wierzę, że tak naprawdę dużo szybciej my jako prywatne instytucje jesteśmy w stanie zrobić cokolwiek w reformie edukacji, niż czekać, aż ten wielki okręt w końcu znajdzie właściwy kurs i w końcu zacznie płynąć tam, gdzie ma płynąć. Po prostu on jest na to za duży, żeby zadziałało to szybko, tak? Jest coś takiego jak pojęcie zwinności firm, prawda, w biznesie i zawsze jest tak, że to te małe firmy są zwinne, tak, w biznesie, a wielkie korporacje, tam te zmiany dzieją się bardzo powoli, e, są obarczone wieloma procedurami, e, błędami i też jakby właśnie gotowością w ogóle zespołu na to, żeby e, te nowe procedury wdrażać, prawda? A tutaj tej gotowości nie ma w środowisku edukacyjnym w tej chwili, tak? Nauczyciele mówią o strajkach, jest bardzo duże rozgoryczenie na wielu, wielu punktach, więc małe są szanse, że to wszystko zostanie wdrożone. W związku z tym, tak patrząc sobie trochę na przyszłość i tak jak sobie o tym ostatnio rozmawiałyśmy, nie widzimy tak naprawdę takiego pola, żeby to się samo z siebie na poziomie właśnie rządowym i tych decyzji rządowych zadziało. Więc tak naprawdę widzimy tutaj ogromne pole do działania i w zasadzie chciałyśmy tak trochę wezwać do tego działania i trochę apelować do Was, że nie czekajmy na to, aż zadzieje się coś tam na tej górze, bo tutaj na dole są nasze dzieci. I w tym wszystkim one, czekając na te zmiany kolejne lata, mogą się ich nie doczekać, dokładnie, a nie dzieje się dobrze, tak?
Mhm. Mogą się ich nie doczekać.
I, i telefony, i wpływy TikToków i te wszystkie rzeczy, plus jeszcze właśnie to, że szkoła jest przeciążona i że ta edukacja nie jest efektywna.
Mhm.
Nie rokuje to dobrze. Tak? I tak naprawdę znowu w ręce to muszą wziąć rodzice i znowu muszą wziąć edukację, odpowiedzialność za edukację dzieci muszą wziąć rodzice i um, ewentualnie te firmy, instytucje, które po prostu dadzą radę to zrobić szybko, sprawnie i już, no teraz.
Mhm. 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 I tak zaczęłyśmy się zastanawiać też, jakie kompetencje obecnie są potrzebne dzieciom, młodzieży, do tego, żeby odpowiednio ich wyposażyć i przygotować na to dorosłe życie. I znowu, żyjemy w tak dziwnych czasach i tak dynamicznie zmieniających się, że trudno jest powiedzieć obecnie na przykład uczniowi pierwszej, drugiej klasy, zapytać go, kim chcesz być, jak dorośniesz, i, i ten zawód, który on powie, no to, to czy on w ogóle będzie za tych piętnaście lat istniał.
Mhm.
Ponieważ perspektywy są takie i przewidywania, że wiele zawodów w najbliższych latach po prostu zniknie, zostanie zastąpionych sztuczną inteligencją, natomiast pojawią się inne zawody, które obecnie nie istnieją. I znowu, zastanawiając się, co można zrobić, żeby wyposażyć te nasze dzieci w taką wiedzę i umiejętności, które zagwarantują im przewagę na rynku w przyszłości i zagwarantują im możliwość odniesienia sukcesu, no to znowu ciężko powiedzieć co, bo jeszcze kiedyś pamiętam, jak ja byłam dzieckiem i też znowu moja babcia mówiła do mnie, że ty się ucz, ucz, bo jak się wykształcisz i zrobisz studia, to ty będziesz kimś.
Mhm.
To świat będzie stał przed tobą otworem, że tak jakby w ogóle studia, ponieważ to był taki level jeszcze dla pokolenia mojej babci nieosiągalny.
Mhm.
Obecnie studia nie są gwarantem niczego, tak naprawdę. Eee, jeszcze zależy...
Jakość tych studiów też nie gwarantuje nic tak naprawdę, bo jest tyle różnych uczelni,
Jeszcze... Tak, tak. I, i znowu e, może to powodować takie ogromne zagubienie. E, I co tutaj robić, w co inwestować, w jakie zajęcia, na co zwracać uwagę. I tak zaczęłyśmy się nad tym zastanawiać.
co jest kluczowe.
Tak, co jest kluczowe i doszliśmy do wniosku, że kluczową umiejętnością, w jaką potrzebujemy wyposażyć nasze dzieci, to jest przede wszystkim umiejętność uczenia się, następnie oduczania <laughs> tego, czego się nauczyły, i uczenia na nowo.
Mhm.
Przewidywania są takie, że nasze dzieci będą kilkukrotnie w ciągu życia się przekwalifikowywać, żeby dostosować się do zmian, które będą na rynku zachodziły, które już zachodzą w dużym tempie, a będzie to się działo tylko szybciej. Więc trudno jest wskazać jakąś jedną umiejętność obecnie, która będzie takim gwarantem, że okej, tego się nauczysz i na pewno będzie, na pewno będzie wszystko dobrze.
Mhm.
No jeszcze jakiś czas temu medycyna może była takim gwarantem, natomiast już się pojawiają głosy, że wiele rzeczy będzie w stanie sztuczna inteligencja zastąpić nawet w medycynie. I że będzie to skuteczniej i będzie to dokładniej i, i tak dalej.
Mhm. Zobaczymy, jak to się oczywiście potoczy, bo to są przewidywania, ale rzeczywiście jest tak, że tak naprawdę trudno jest nam przewidzieć przyszłość naszych dzieci, która będzie za dziesięć lat.
Tak, to są, no dokładnie, to jest...
Te zmiany idą tak szybko, że my już nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co im będzie potrzebne za lat dziesięć.
Mhm.
I myślę, że dlatego specjaliści z Unii Europejskiej opracowali coś takiego jak te kompetencje dwudziestego pierwszego wieku, prawda?
Mhm.
No już ten dwudziesty pierwszy wiek, wiecie, trwa, już ćwierćwiecze, ćwierćwiecze minęło.
Właśnie już trwa od dwudziestu pięciu lat.
Te kompetencje myślę, że nadal jeszcze, jeszcze dużo, dużo nam brakuje do tego, żeby je opanowywać. Cały czas się o tym mówi i cały czas są na sztandarach wszystkich reform, natomiast jeszcze cały czas mamy to tylko bardzo daleko. Ale tam właśnie ta kompetencja uczenia się jest właśnie jedną z takich czołowych, która jest wymieniana, plus kompetencje takie właśnie matematyczno-informatyczne, powiedzmy, myślenie logiczne.
Mhm. Mhm. Myślenia logicznego.
Logiczne, przepraszam.
Mhm.
I do tego jeszcze mamy językowe, tak? Czyli też właśnie pod kątem języków obcych i posługiwania się językiem, tak?
Mhm.
Swoim również. Więc te przewidywania nie zakładają, że trzeba kształcić w danym jednym ścisłym kierunku.
Mhm.
Tylko zobaczcie, to są strasznie szerokie kategorie tak naprawdę, tak?
Mhm.
Patrząc na to i patrząc też na problemy dzieci, jakie w tej chwili narastają, bo myślę, że też jeszcze o tym powinnyśmy powiedzieć, tak? Poradnie psychologiczne pękają w szwach.
One są wypełnione po brzegi i jest ogromna ilość diagnoz psychologicznych. Tak się nawet ostatnio zastanawiałam, czy to, że jest coraz więcej tych diagnoz, wynika z tego, <laughs> że z jednej strony mamy większą świadomość i mamy na przykład w naszym pokoleniu bardzo dużo osób, które po prostu nigdy nie były zdiagnozowane. Natomiast też ten zmieniający się świat i technologie, które tak mocno się rozwijają, sprawiają, że, że pewne rzeczy się bardzo wyostrzają.
Mhm.
Deficyt koncentracji uwagi, trudności z zapamiętywaniem, trudności z utrzymaniem skupienia przez dłuższy okres, pamięć długotrwała. To są takie rzeczy, które dostają trochę rykoszetem przez to, że mamy, że mamy łatwiej, bo mamy technologię, ale jednocześnie dla nas zaczyna to być trudniej. I
Wygląda to tak, jakby nasz mózg jeszcze po prostu nie był do tego przystosowany, tak? I e, neurony naszych dzieci no po prostu pewnych rzeczy nie dźwigają.
Dokładnie. No, patrząc nawet historycznie, no to każda ewolucja trwała setki, jak nie tysiące lat, a tutaj na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat zaszła taka zmiana, że to jest jedno pokolenie A zmiany takie, które wcześniej trwały naprawdę tysiące lat. Nawet historycznie, ty jesteś większą fanką historii, ale no jak były epoki historyczne, następowała jedna zmiana jakaś taka wielka, no to ona była raz na ileś tam set lat.
Mhm. Mhm.
Potem kilka pokoleń miało szansę się przyzwyczaić do tej zmiany i potem coś się znowu zmieniało.
Mhm.
A tutaj my nie mamy tego czasu.
My mamy roller coaster, słuchajcie, jeżeli chodzi o tempo tych zmian, które się dzieją w tej chwili.
Mhm.
I też patrząc na to, ucząc dzieci, tak, bo, bo obie pracujemy z dziećmi dosyć długo, ja uczę dzieci od dwudziestu kilku lat i naprawdę i w naszym środowisku, w środowisku edukatorów, lektorów, nauczycieli, bardzo wiele osób to powtarza, że tak naprawdę dzieci mamy co dwa, trzy, pięć lat zupełnie inne. Tak, i zupełnie inne dzieci miałam e, przyjemność uczyć dwadzieścia parę lat temu, dwadzieścia lat temu, piętnaście lat temu. Zupełnie inne dzieci przychodzą do nas dzisiaj. E, I jest to e, inny rodzaj skupienia, inny rodzaj koncentracji, inny rodzaj e, fascynacji różnymi rzeczami, czy w ogóle e, umiejętność zaczepienia jakiegoś tematu, e, zapamiętania jakiegoś tematu. W związku z tym nie, nie mówię absolutnie, że jest to gorzej, tak? Bo te dzieciaki też mają swoje różne fantastyczne, mocne strony, ale są po prostu zupełnie inne, jest inaczej, tak?
Jest inaczej. Mhm.
I to też jest coś, na co nie ma co narzekać, tylko po prostu też trochę się trzeba do tego przystosować. Te dzieci będą inne, tak? I też musimy się nauczyć z nimi pracować i wyposażyć je w takie umiejętności, żeby z kolei one były w stanie się uczyć.
Mhm, dokładnie. E, dlatego tak już trochę rzucając temat, z czym, jaki my mamy pomysł na to e, i co my w tych naszych rozmowach i dyskusjach pomyślałyśmy sobie, że mogłoby być teraz takim wsparciem, to stworzenie programu, który będzie przede wszystkim wspierał umiejętności poznawcze dzieci, czyli pamięć, koncentrację, e, czytanie ze zrozumieniem.
Mhm. Czytanie ze zrozumieniem. Mhm.
To, to na przykład przy teście ósmoklasisty i przy maturach wyszło, że bywa dużym problemem, kiedy jest zadanie z tekstem, trzeba je przeczytać, trzeba zrozumieć i wykonać zadanie.
Mhm.
E, więc e, czytanie, e, kreatywność, taka umiejętność bycia elastycznym, poszukiwania nowych rozwiązań. Więc to są takie kompetencje, które potrzeba obecnie wesprzeć. Do tego właśnie matematyka, która jeszcze bardzo dużo <laughs> zostawia do życzenia, żeby, żeby być na takim poziomie wystarczającym.
Mhm.
Nie mówimy tutaj o poziomie akademickiej matematyki czy, czy politechnicznej. To jest po prostu matematyka na poziomie takim podstawowym, która też sama dla siebie, nauka matematyki jest nauką życia, <laughs> można by powiedzieć, bo to są tak proste, a jednocześnie tak bardzo przydatne rzeczy, że my zaczynamy gubić absolutne podstawy po prostu funkcjonowania świata.
Mhm. Mhm.
Więc mając świadomość tych ogromnych potrzeb, wychodzimy do Was z propozycją.
Tak naprawdę pracujemy, tworzymy, tworzymy wydawnictwo Funtown, które od kilku lat wdraża z powodzeniem naszą rewolucyjną metodę nauki języka angielskiego na rynku, czyli właśnie metodę Funtown dla dzieci i dla przedszkolaków, i dla dzieci szkolnych. Natomiast w tym roku chcemy uruchomić dwie kolejne metody, które właśnie wynikają z tych wszystkich zgłaszanych nam problemów, które gdzieś się, gdzieś się pojawiają. Zaczynając od matematyki, mamy taką metodę Matlandoo. Matlandoo uczy matematyki dzieci poprzez doświadczanie, poprzez to, że dzieci liczą fizycznie, dotykając różne elementy. Jest w tym element sensoryki, jest w tym element grywalizacji, jest storytelling, czyli bardzo mocne elementy angażujące dzieci w naukę, takie, które działają na współczesne dzieci, tak? Bo dzieciom dwadzieścia lat temu być może wystarczył zeszyt w kratkę i słupki do policzenia, natomiast dzisiejszym dzieciom to nie wystarcza. Najpierw trzeba wyćwiczyć wyobraźnię, również wyobraźnię taką matematyczną. Dzieci muszą nauczyć sobie najpierw wy-, nauczyć się wyobrażać pewne rzeczy, dopiero później mogą zacząć, zacząć je liczyć i przerabiać w pamięci. I Matlandoo tego właśnie uczy. Oczywiście jest tam mnóstwo matematyki i działań i wszystkich innych rzeczy, i terminologii matematycznej i wszystkiego, ale przede wszystkim uczy logicznego myślenia i pokazuje dzieciom, że matematyka wcale nie jest straszna, bo u nas panuje takie przekonanie w Polsce, że matematyka to zło. Chcemy tą matematykę odczarować, ponieważ jest ona jedną z najbardziej przydatnych rzeczy w życiu dorosłego człowieka. Z punktu widzenia mojego własnego i moich własnych doświadczeń zawsze się z tego śmieję, że całą podstawówkę i liceum z każdą panią z matematyki dyskutowałam, że mi się to nigdy nie przyda w życiu, a tak naprawdę z całej szkoły podstawowej to matematyka jest tą rzeczą, która mi się teraz najbardziej przydaje. I jest to zaskakujące zupełnie doświadczenie, ale tak po prostu jest, więc wiedząc o tym, chcę kolejnym dzieciakom, kolejnemu pokoleniu dzieci dać tą wiedzę matematyczną, która naprawdę się przydaje i naprawdę ułatwia życie.
Więc po to jest program Matlandoo. A drugi program tworzy u nas w wydawnictwie Funtown Ola.
Mhm. I to jest program Explorium, Kroniki Wiedzy, Kroniki Umysłu. Jest to program efektywnej nauki i szybkiego czytania z bardzo dużym naciskiem na rozwój logicznego myślenia, kreatywności i rozwój tych wszystkich umiejętności poznawczych, o których mówiłyśmy wcześniej. I o ile kursy szybkiego czytania, takie tradycyjne, są na rynku dostępne od kilkudziesięciu lat, myślę, na spokojnie, o tyle my znowu postanowiłyśmy pójść krok dalej.
Mhm. Bo trzeba to dopasować do dzisiejszych dzieci. Już sam kurs szybkiego czytania naprawdę nie wystarcza.
Dokładnie. I to, jak to Tony Buzan, tą technikę, jaką on wymyślił kilkadziesiąt lat temu, ona w dalszym ciągu jest działająca, ona w dalszym ciągu funkcjonuje, natomiast dopasowując to do dzisiejszych realiów, postanowiłyśmy cały ten kurs opakować w historię, historię fabularną, osadzoną w świecie fantasy, gdzie to już nie jest tylko ćwiczenia, które mają zwiększyć tempo szybkiego czytania i ćwiczenia, które mają pomóc zapamiętywać i, i suche mnemotechniki, tylko wszystko jest osadzone w świecie Explorium, w fantastycznej krainie, gdzie mistrzowie wiedzy dbają o to, żeby obronić tą dostępną wiedzę przed tajnym Stowarzyszeniem Cieniów Ignorancji, którzy starają się wykraść tę tajemnicę i zniszczyć ją raz na, na zawsze, żeby ludzkość ją już nigdy nie miała do niej dostępu.
Mhm.
Więc to jest fabuła kursu. Myślę, że będzie bardzo wciągająca, też korzystając z takich doświadczeń, jak działa grywalizacja, jak działa storytelling, to przeplatamy bardzo mocno metodyką nauki szybkiego czytania, koncentracji, mnemotechnik i w efekcie wyszło nam naprawdę, myślę, arcydzieło.
Mhm. Myślę, że jest to fantastyczny program, tym bardziej, że naprawdę jest to pierwszy program na rynku, który łączy ze sobą to efektywne czytanie, bo to, że to jest szybkie czytanie, to jest jedno, ale przede wszystkim chodzi o efektywne czytanie ze zrozumieniem oraz właśnie treningi koncentracji, treningi pamięci, które muszą być jakby w tym całym zestawie po to, żeby on zadziałał, tak? Bo trudno się uczyć samego czytania, prawda, i, i rozwiązywania zadań pod tekstem w momencie, kiedy właśnie nie ma koncentracji, w momencie, kiedy ta pamięć też jest słaba, osłabiona, że to wszystko razem musi zagrać.
Mhm.
Więc tworząc gdzieś tam zarys tego kursu, pamiętam, że rozmawiałyśmy właśnie o tym, że potrzebne jest coś, co będzie po prostu takie komplementarne, co będzie w sposób kompleksowy działało na umysł dziecka, na, na neurony dziecka, w ten sposób, że pomożemy, tak, wyćwiczymy i tą pamięć, i koncentrację, i będzie to ogromne wsparcie dla dzieci, dla rodzin, które z tym się mierzą, tak?
Mhm.
Których dzieci w szkole mają problemy z koncentracją, których dzieci mają problemy z zapamiętywaniem dużej ilości materiału, która do szkoły jest potrzebna.
Mhm.
I tutaj tak naprawdę przeglądając te materiały kursu, naprawdę mogę stwierdzić, że tam jest ogrom ćwiczeń, które właśnie sprzyjają pogłębianiu tej pamięci, czy usprawnianiu tej pamięci i koncentracji.
Mhm. A jednocześnie, pomimo tego, że całość dzieje się w fantastycznej krainie Explorium, to kurs nie jest oderwany od tej rzeczywistości szkolnej, ponieważ też zależało mi na tym, żeby te umiejętności od razu uczyć, w jaki sposób można je wykorzystywać w rzeczywistości szkolnej.
Mhm.
Więc jest bardzo duży nacisk kładziony na to, żeby przekładać te umiejętności na materiał, który dzieci mają do opanowania w szkole. Więc w fabułę historii Explorium jest wplecione, są wplecione na przykład rozdziały, kiedy uczniowie mają przynieść swoje szkolne podręczniki i na nich też pracujemy i na nich wykonujemy misje, które są potrzebne w naszym kursie.
Mhm. Ja myślę, że to jest świetne, bo wtedy od razu dzieciaki mogą się nauczyć, że to faktycznie działa i to działa, zadziała też w szkole, prawda?
Mhm.
Nie działa tylko na kursie, tylko zadziała też w szkole.
Dokładnie, że to nie jest na jakichś sztucznych, wymyślonych listach słów, które tak naprawdę nikomu do niczego nie są potrzebne, żeby zapamiętywać.
Mhm.
Że tutaj jest rzeczywiście bardzo duży nacisk, żeby pokazać, po co to jest. I bo jeżeli to, to dotyka też sedna naszej motywacji. Jeżeli ja robię coś, co w sumie do niczego nie będzie mi nigdy w życiu potrzebne, no to tak jak z tą matematyką, będę dyskutować, po co ja mam to robić, bo to mi się nigdy w życiu nie przyda.
Mhm.
Natomiast jeżeli e, uczniowie namacalnie dotkną i sprawdzą i zobaczą, że wow, to działa i to działa w tych rzeczach, które aktualnie są im potrzebne, e, no to tutaj to bardzo mocno rozbudza tę motywację wewnętrzną do tego, żeby pójść tą drogą.
Mhm. Mhm. Słuchajcie, podsumowując to trochę, tak myślę, w tej chwili omówiłyśmy takie trendy współczesnej edukacji i uważam, że trendem współczesnej edukacji będzie w tej chwili właśnie to, żeby nauczyć dzieci, jak się uczyć, wzmacniać ich koncentrację, wzmacniać ich pamięć oraz nauczyć dzieci matematyki i myślenia logicznego. I to, co chcemy teraz zrobić, tak naprawdę zaprosić Was do współpracy, bo chcemy zaprosić do współpracy autorskie szkoły podstawowe, które chcą i mogą wprowadzać inne metody nauczania, inną metodykę nauczania na swoje zajęcia. Chcemy zaprosić do współpracy centra edukacji, takie, które zajmują się matematyką już w tej chwili, ale nie tylko, bo mogą to być też właśnie czy szkoły językowe, tak, czy szkoły szybkiego czytania, które szukają czegoś bardziej efektywnego niż tylko stukanie ołóweczkiem w kartkę. Zapraszamy Was do współpracy. Ja myślę, że razem naprawdę możemy zrobić rewolucję. I być może będzie to na razie rewolucja oddolna, ale tak naprawdę w tym systemie, w którym jesteśmy, chyba nie widzę innej możliwości, bo tak długo już trwa ten impas w edukacji, że małe są szanse na to, żeby został przerwany i żeby to rzeczywiście płynnie poszło do przodu i w końcu zaczęło działać. Myślę, że potrzeba na to wielu, wielu lat. Ale jesteśmy tu i teraz, nasze dzieci są tu i teraz i w tej chwili
Więc działajmy z tym, co mamy, tak jak, tak jak to jest możliwe na ten moment.
dokładnie tak. Więc zapraszamy Was do współpracy, odezwijcie się do nas. Organizujemy szkolenia z naszych metod nauczania, mamy bardzo przystępne formy współpracy, takie, które naprawdę nie wiążą się z inwestycjami kilkudziesięciu tysięcy złotych w to, żeby wdrożyć fajne, nowoczesne rozwiązania do Waszych szkół, do Waszych centrów edukacji. Serdecznie zapraszamy do współpracy. Możecie też wejść na nasz showroom, na nasz sklep
Funtown kropka p l.
funtown kropka p l, dokładnie. Zajrzyjcie tam sobie, jest tam też to wszystko opisane. I zachęcamy, zapraszamy serdecznie do kontaktu. Słuchajcie, działajmy. Działajmy, bo naprawdę jest szkoda czasu. My akurat tutaj w Funtown mamy takie szczęście, że pracujemy z ludźmi, którzy mają pasję i którzy chcą zmieniać edukację po prostu. Więc zmieniajcie ją z nami.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.